Hello in these difficult times. My name is doktor Richard Pelikan and I live in Poland. And today I'm gonna uh, dalej mówić po polsku. Szanowni Państwo, producenci popularnego internetowego show o nazwie Dziennik Internetowy poprosili mnie o pomoc, to znaczy chcieliby dalej robić dziennik, ale sam Wojciech Kuc nie daje rady, jak mówią sądy, sondaże i wróżki. Ja z pomocą mojego zespołu przygotowaliśmy algorytm, program, algorytm, który pozwala wprowadzić do komputera symulację, w której możemy komputerowo wygenerować Grzegorza Zelcera oraz Wojciecha Kuca i wrzucić różne tematy, różne pomysły na odcinki i ta symulacja sprawia, że oni zachowują się tak, jakby się zachowywali, gdyby żyli naprawdę. Dotarliśmy do przełomowego momentu, w którym aktorzy nie są potrzebni, potrzebujemy tylko komputer i, i nic i, i mnie. I mam nadzieję, że będą się Państwo dobrze bawić, bo będzie tych symulacji teraz więcej, bo skoro możemy już wszystko zrobić na komputerze, to, to dlaczego tego nie róbmy? Dlatego zachęcam do, do oglądania tego materiału. A ja pozdrawiam i wracam do mojego laboratorium. Dobry wieczór Państwu, ja się nazywam Wojciech.
A jak Grzegorz Zelcer.
A ty wyszedłeś z wprawy, no.
O!
<laughs> Dobry wieczór Państwu, ja się nazywam Wojciech Kuc, a to jest dziennik internetowy Kwarantanna!
A jak Grzegorz Zelcer. Nie drzyj ryja. Jezus Maria.
Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj w wyjątkowych okolicznościach. Kwarantanna, a właściwie stan wyjątkowy, epidemiologiczny, a być może w dniu, w którym Państwo to oglądają, stan Bóg wie jaki, ale nie bagatelizujmy tego stanu, dlatego my, jako redakcja, która zawsze stoi na... My jesteśmy redakcją? Redakcją.
To jest ciężkie pytanie tak naprawdę, nie?
Dlatego my, redakcja Dziennika Internetowego, przygotowaliśmy dla Państwa nowe odcinki, w których będą nowe rzeczy i nowe materiały, które pozwolą Państwu dobrze spędzić czas, być poinformowanymi, być na bieżąco i wiedzieć, co w trawie piszczy. Pierwszy dział naszego programu. Musisz się łapać na to szybciej.
To nie doszło do zamiany osobowości charakteru. Nie będziesz po mnie jechał. Proszę bardzo. Następny dział. Nie, pierwszy dział.
Ważny komunikat odnośnie sytuacji, w której wszyscy się znajdujemy. I teraz jest to komunikat bez żartów i Rozpoczynać ten komunikat.
Ludzie, siedźcie w domach, naprawdę. Czy, czy, czy do was to nie dociera? Czy wam życie niemiłe?
Albo waszym bliskim życie niemiłe?
To jest naprawdę dla waszego bezpieczeństwa. My trąbimy i media trąbą, internet trąbi, telewizja chyba trąbi, bo nie wiem, nie mam telewizora.
Wszyscy trąbią, siedzieć w domu, nie wychodzić, to to cholerstwo nie rozlezie się dalej. A co się dzieje? No, wyłazicie, człowiek idzie do zwykłego sklepu po prostu.
Proszę bardzo.
Ja jechałem dzisiaj do galerii, wchodzę do galerii, no jest w cholerę ludzi.
A ja mam naprawdę, to nie jest tak, że ja mam pół dnia, żeby spędzić w galerii. Nie, ja chcę szybko wejść, szybko wrócić, a ja po prostu trzeba stać w kolejkach pół godziny, bo ludzie, kurwa, po prostu rozleźli się i będą teraz kupować.
Ludzie kaszlą po prostu. Nie wyłaźcie z domów, przesiedźcie to w domach po prostu i dajcie rzecz spokój z tymi sklepami. Można sobie, tak, zrobić zakupy po prostu.
Dajcie normalnie innym ludziom zakupy zrobić normalnie. No. To jest wasze bezpieczeństwo, to jest dla waszego dobra.
Nie ma żartów. Nie ma żartów. Nie ma żartów. Jakby były żarty, to byśmy kamizelek na sobie nie mieli.
Ja nie wiem po prostu, ile razy można to powtarzać, żeby ludzie w końcu zrozumieli. To jest jakaś paranoja.
Ła, na nogę mi spadło. Proszę Państwa, czym byłby dziennik internetowy bez działów? Pewnie czymś innym. Dlatego na co teraz czas?
Na jedzenie.
A to nasz dział kącik kulinarny.
Szanowni Państwo, każdy dział w dzienniku internetowym ma czemuś służyć, ma nieść jakąś misję.
W okresie kwarantanny, gdzie nie każdy przebywał do tej pory w okresie kwarantanny, bardzo ważna jest kreatywność, ale bardzo ważne jest też odżywianie się, takie po prostu jedzenie.
Tak, fajnie byłoby coś jednak jeść, coś pić.
Tak, tak. Warto jednak wiedzieć, co robić w takiej chwili i my przygotowaliśmy krótki poradnik
Dokładnie. Co należy robić, co należy jeść w czasie kwarantanny? Punkt pierwszy. Jeżeli jesteśmy w domu, jeżeli w tym domu mamy szafki w kuchni, należy sprawdzić, czy w tych szafkach przypadkiem nie ma jakiegoś jedzenia.
jedzenia. O kurde!
Co to jest?
Co to jest?
To są trzy pączki, Wojciech.
To są, to są krakersy, tak.
To są krakersy.
Uwaga, ja znalazłem. Brzmi jak grzechotka, brzmi jak mo mokasen. Nie, jak się nazywają te marakeszy?
Grzechotnik.
Ka kaklemeky? Jak są te ku kukłaki?
Jakoś tak. Kukłaki. To nie są kukłaki.
Jest kukłak, to są orzeszki i...
To są...
Uwaga! O, to było rozczarowujące. W kuchni u siebie w mieszkaniu mamy takie, o, mam tylko majtki, chodzę sobie po domu i tutaj mam takie, o kurde, rogalik maślany.
Jesteśmy w, jesteśmy w mieszkaniu, w kuchni.
O,
Wspaniale, ale Wojciech, jest jedno ale.
tak?
Jest jedno ale. Na razie mamy tylko jedzenie. A co z piciem? Szanowni Państwo, w takich sytuacjach naprawdę trzeba się wykazać kreatywnością. Trzeba myśleć poza pudełkiem. To znowu ja. Więc możemy na przykład znaleźć wodę. Gdzie Państwo mają wodę? W kranie mają wodę, tak, ale woda w kranie często nie nadaje się do picia, prawda? Mamy wodę w butelkach, ale często tych butelek już w domu nie ma. Gdzie mamy jeszcze wodę?
Pamiętajmy, że mamy kwarantannę, więc czy mamy wodę w kranie?
Tak, ale może nie.
Tak, mamy. O Boże, jak mi się chce pić, o Boże, jak mi się chce pić, a w kranie nie ma.
Nie ma.
Mamy nagle kreatywne rozwiązanie. Bęk! Co ja zobaczyłem? Żelazko. I teraz Smakowa, dobra.
Smakowa? Ktoś tam nalał smakowej wody?
No ewidentnie jest ktoś tak dla, dla zapachu coś dolał, pewnie umrę. I po prostu, i po prostu sobie jemy.
Po prostu sobie jemy w rodzinnym gronie, rozmawiamy, dowiadujemy się, co u kolegi, co u koleżanki, czy bardziej u...
A co u ciebie słychać? A chuj cię to obchodzi? I zaczyna się kłótnia i nagle się okazuje, że wcale nie byliśmy tak blisko, jak chcieliśmy być i, i że warto było przez te dziesięć lat do tyłu nie tylko oglądać telewizję albo grać na komputerze, ale porozmawiać, bo potem nie mamy jak rozmawiać. Zbyt się oddalamy od siebie. Pilnujmy tego, bo to jest bardzo łatwo rodzinę stracić tak.
Wszystko dobrze u ciebie?
Chcesz znać prawdę, czy chcesz mieć spokój?
<laughs> Szanowni Państwo, moim, jak i zarówno Państwa gościem jest dzisiaj doktor Richard Pelikan, naukowiec, programista, początkujący influencer i kulturysta. Dzień dobry, panie Richardzie.
Dzień dobry, nie, nie, nie podajmy ręki, bo nie wolno zarazki, więc...
O, faktycznie. Tak, tak.
Na, na, na. Wszystkiego dzień dobry.
Tak. Panie Richardzie, jeżeli pan pozwoli, zacząłbym z grubej rury. Jakie szanse na przetrwanie ma ludzkość w tych ciężkich i obecnych czasach?
To jest bardzo dobre pytanie, to jest bardzo dobre pytanie, które na pewno spędza niejednej osobie sen z powiek i odpowiedź na to pytanie brzmi duże. Duże.
No dobra. No to pytanie numer dwa. Rura równie gruba. Panie Pelikanie, co możemy robić w tych czasach, żeby ograniczyć ryzyko zachorowania?
Przede wszystkim to jest bardzo dobre pytanie i odpowiedź na to pytanie brzmi też dużo, ale coś więcej chętnie powiem.
Ale może coś więcej.
<laughs> Na pewno ważne w tym czasie jest to, co zostało już powiedziane wcześniej, co powiedzieli też moi koledzy po fachu, którzy na pewno oglądaliście Państwo ich filmy, a jeśli nie, to zapraszamy na kanały Nauka to Lubię, Naukowy Bełkot, M C Kwadrat. Tam wszystkie te informacje są podane, to są rzetelni naukowcy, więc oni wszystko też powiedzieli, ale ja powtórzę, dbajmy o higienę, myjmy ręce, myjmy, myjmy nogi, myjmy co się da, myjmy znajomych, siebie, wszystko myjmy, ponieważ wirus przenosi się drogą brudną i on lubi właśnie takie brudne miejsca, w których po prostu może sobie tam żyć, urządzać mieszkanie, zapraszać znajomych. Wirusy mają bardzo bogate życie towarzyskie i dlatego to się tak łatwo rozprzestrzenia, ponieważ gdzie oni nie pójdą, tam jest po prostu jakaś taka wirusowa impreza, coś w taki, takim stylu.
Więc podstawowa pierwsza rzecz to jest higiena, tylko że intymna, bo nie tylko myjemy, myjemy ręce dokładnie, myjemy też plecy, tak zwaną dupę. Wszystko należy umyć. Jako że wirusy lubią imprezy, to nie należy na imprezach przebywać, unikać dużych skupisk ludzkich, ponieważ ten wirus przenosi się drogą macaną, drogą kropelkową, znaczy się przez rozmowę, dotyk, całunki i te inne sprawy. Dobrze jest siedzieć w domu z bliskimi, ale też nie za blisko. Jest bardzo dużo y, takich właśnie rzeczy, które, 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 które możemy zrobić, żeby się uchronić i ja do nich zachęcam.
Bardzo dziękuję w takim razie. Czy jest coś, co chciałby pan jeszcze dodać tak na zakończenie, żeby widzowie wyszli z tego wywiadu z jakąś taką myślą, taką nadzieją?
Tak, proszę, proszę się nie bać, wszystko będzie dobrze. Proszę tylko nie wychodzić z domu i, i się myć, no. To, to jest podstawa. I też proszę się myć, jak już będzie po wszystkim, bo to też czasami jest problem. I to wszystko, co chciałem dodać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie w takim razie.
Bardzo dziękuję za ten wywiad.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za odpowiedzi.
Bardzo, bardzo. Ja dziękuję bardzo.
Bardzo wyczerpujące, to ja dziękuję. W takim razie dziękuję bardzo i zapraszam na kolejną część programu.
To tylko symulacja, to tylko symulacja, to tylko, tylko symulacja, symulacja. Proszę Państwa, jak to się mówi, jeden zobaczy w szklankę połowę pełną, drugi zobaczy szklankę w połowie pustą. My bądźmy tymi, którzy cieszą się, że mają szklankę. W każdym razie, do czego w ten zawrotny sposób zmierzam, Grzesiu?
Bardzo chciałbym wiedzieć.
Zmierzam do tego, że nasza sytuacja sprawia, że powinniśmy siedzieć w domu, z niego nie wychodzić. Jest dużo możliwości takich, wiesz, rzeczy, które możemy robić w tym domu, żeby się nie nudzić.
Na przykład
Na przykład, na przykład, no, gry towarzyskie na przykład, patrzenie w telefon, Instagram, YouTube, jest mnóstwo rzeczy, które potrafią nam zająć czas.
gry towarzyskie. Gry towarzyskie.
Możemy też rozmawiać, ale no wiadomo po co. W każdym razie bardzo popularne są gry zwane grami R P G. Jest to taka forma rozrywki, którą, którą, którą też my polecamy. To się gra, jak jest zazwyczaj ciut więcej ludzi, ale można też grać w dwie osoby. I na przykład my teraz, myślę, zaprezentujmy, no siedzicie z partnerem, kolegą i nagle jedna osoba mówi: hej, yy, zagrajmy w R P G.
Okej.
Yy, to dobra, to gramy. To yy, ja będę mistrzem gry. No to mów, yy, co robisz? Gdzie jesteś, co robisz?
No to dobra, no to ja jestem rycerzem.
Okej, tylko nie możesz być rycerzem, bo to gramy w kosmosie, więc tutaj sobie z- zabieram ci dziesięć punktów doświadczenia za to.
Aha. Aha, zajebiście. A mam jakąś kartę postaci w ogóle, czy...
No, masz czy nie masz?
Mam.
Masz. No to dobrze, to masz za, za to masz pięć punktów doświadczenia.
Mam. Aha.
No dobra, no to jesteś w kosmosie.
Tak, dobrze.
Ym,
Jestem w kosmosie, czyli jestem kosmicznym rycerzem.
no to jest teraz taki, taki scenariusz, że właśnie jesteś tym kosmicznym rycerzem, no i dzwoni ci telefon.
Aha.
Co robisz?
Odbieram telefon.
Okej, okej. No, y, dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem się zapytać, czy do kosmicznego rycerza się dodzwoniłem?
Tak, z tej strony...
Ma, ma, Martalal... Martalal Krupnik.
Marta Lal... O, o, to przepraszam, bo ja do, do, do Belzebona dzwoniłem. Do widzenia!
A do widzenia.
No i, i to jest koniec tej przygody, bo ta, ta postać chciała do kogoś innego się dodzwonić, ale ty dostajesz dziesięć punktów doświadczenia mhm. i możesz sobie, chociaż ja ci tam zabrałem na początku dziesięć, a potem dałem pięć, to masz pięć.
Ale plus, a pięć dałeś, tak. Czyli mam pięć.
To za pięć punktów nic nie możesz zrobić, idź mi kanapkę zrób, bo jestem już głodny.
Dobra.
Więc tak możemy spędzać na przykład czas ze znajomymi, bliskimi. Przejdźmy do kolejnego punktu naszego, no jakby nie patrzeć, rewelacyjnego i na bardzo wysokim poziomie programu. Grzesiu, Grzesiu, słyszysz?
Zaraz, co to jest?
Czy to jest...
Kącik muzyczny?
Proszę Państwa, czas gna, pędzi nieubłaganie, a my już dochodzimy do kolejnego działu naszego dziennika internetowego, a ten dział to Newsy z kapelusza. Newsy z kapelusza, każdy wie jak to działa, jest kapelusz, my wyciągamy newsy i na ten temat dyskutujemy. Chowam kartki, notatki, wyciągam kapelusz i proszę Państwa,
Hola! Hola, Wojtku. Ten niezwykły odcinek wymaga też niezwykłego kapelusza. O!
nie dam dłużej rady.
Musisz utrzymać jeszcze chwilę!
Zatem y, przechodzimy do pierwszego newsa. Pamiętajcie, siedźcie w domu. Pierwszy news to, uwaga, uwaga, koronawirus.
A.
No, y, proszę bardzo, co powiesz na ten temat, Grzegorz?
To jakby, jakby jest y, obecny ten wirus.
Jest obecny, dookoła niego kręci się teraz trochę nasze życie, świat i gospodarka. Prawdopodobnie gdyby nie koronawirus, nie byłoby też dziennika internetowego, więc są też jego jakieś jasne lub dla niektórych kompletnie ciemne strony. Kolejny news.
Proszę bardzo, Koro, koronawirus. Eee,
Nie, nie da się tego, że koronawirus faktycznie wszędzie jest, więc no ale to spróbujmy po prostu kolejny, kolejny news, bo, bo o koronawirusie koronawirus.
coś innego.
Ile pisałeś tych, tych newsów?
Dziesięć.
No ja też napisałem dziesięć. No to, to tak, no, no dobra, no to...
Aha.
No cóż, wyg- wygląda na to, szanowni państwo, że tematu koronawirusa bardzo długo się nie pozbędziemy.
I ten temat się jednak rozpowszechnia tutaj, rozprzestrzenia się.
Tak, ciężko jest mówić o czymś innym niż, niż, niż to. O, jeszcze są dwa. Dlatego, no cóż, no nie dajmy się zwariować. Koronawirus. Nie dajmy się zwariować. On nie może być wszędzie, tak? To znaczy, jeżeli będziemy stosować się do rad i zaleceń ludzi od nas mądrzejszych, naukowców, lekarzy, to wszystko będzie dobrze.
Poczekaj, muszę jeszcze dokończyć tylko tę ważną informację.
Dobrze, ja też dopiszę kilka ważnych punktów.
Kropka.
Tak.
Szanowni Państwo, dziękujemy za uwagę. Cieszymy się, że byliście razem z nami. Super, że nie potrafię mówić, ale już nieważne.
Fajnie. Tak, dotarliśmy do końca tego odcinka. Możesz nie wąchać moich butów?
Ale w sumie nawet nie jest tak źle, powiem.
No nie jest tak źle, bo y, używam wkładek.
Bo nigdy w nich nie chodziłeś.
Nie, używam wkładek. Tam są bardzo fajne wkładki i ja ich...
To są twoje buty naprawdę?
To są moje buty.
To nie są twoje buty.
To są moje buty.
Nigdy w nich cię nie widziałem.
Bo takim jesteś przyjacielem. Patrzysz tylko...
Nigdy nie byłeś, to nie są twoje buty. To czy...
Po, po zapachu będziesz sprawdzał moje buty.
No sorry, ale pachną kurde jak rekwizytornia, a nie jak Wojciech Kuc.
No, to jest jeden mój but, drugi mój but jest w innym miejscu. Szanowni Państwo,
To była wspaniała przygoda, naprawdę. Cieszymy się, że byliście razem z nami. W takim razie do zobaczenia za ile?
za tydzień albo dwa lub...
W zależności od tego, czy za tydzień albo dwa.
Tak. Dajcie dzwoneczek, dajcie subskrypcję i zobaczymy, kto chce, kto nie chce, nie musicie kompletnie robić. Jest tyle kanałów innych ciekawych, że na pewno coś dla siebie znajdziecie, ale jeśli
Szybko! Zbliżają się kosmici!